Dzień dobry, witam 4 października 2023 roku. Jestem w Konradowie, Szczawno-Zdrój i z tego niewielkiego parkingu rozpoczynam wędrówkę po 17 szczyt do Korony Gór Polski. Jest to Chełmiec, 851 metrów nad poziomem morza. Przede mną dosyć krótka wędrówka. Tutaj na parkingu jedna pani wróciła ze szlaku, chociaż nie szła na Chełmiec. Jakieś dwa dziki widziała i się przestraszyła. Jest przed godziną 10 rano, zero ludzi, nie ma ruchu. No zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam do oglądania, może być ciekawie. Jest dzisiaj dosyć ładna pogoda, na termometrze 13 stopni. Wieczorem w Świdnicy przeszła dosyć mocna burza, ale dzisiaj od rana już piękne słońce. Plan dzisiaj ambitny, oprócz Chełmca jeszcze dwie górki do zrobienia. Mam nadzieję, że się to uda. Nie są to jakieś długie szlaki, ten ma 2,5 km, także myślę, że jestem w stanie dzisiaj to zrobić. Ciekaw jestem, co dzień przyniesie. Na razie schodzę w dół takim wąwozem. Bardzo fajny. No dzisiaj środa, to nie będzie pewnie turystów na szlaku. Jak coś wyjdzie, to będę uciekał na drzewo. No co? Poruszam się niebieskim szlakiem, jakby co. Chociaż dzisiaj ubrany na czerwono. Mam kija. Nie wiem, czy mi coś by pomógł w takiej sytuacji. No ale cóż, trzeba się jakoś bronić przed dzikami. Lecimy. Co tam? Kto nie ryzykuje, ten nie zdobywa korony Gór Polski. Ładna pogoda, świeci słońce. Będzie dzisiaj ładny dzień. Wczoraj podobno był najcieplejszy dzień października od iluś tam lat. W tym właśnie regionie, w którym jestem. 29 stopni podobno było. No ja miałem wczoraj 26-27. Także może to była właśnie taka temperatura i najcieplejszy dzień w roku. W roku. Najcieplejszy dzień w październiku od zamierzchłych czasów. Jakaś tablica o nietoperzach. Nie tylko dziki tutaj grasują, ale i nietoperze. Trochę schowana za bardzo ta tablica. Tu można usiąść, odpocząć. Jakiś taki zbiorniczek wodny tutaj jest. I kaczuszki. O, i kaczki wpływają. No dobra, nie będę kaczkom przeszkadzał, tylko idę.
No tak sobie myślę, że to chyba kolejna górka, na którą można by było spokojnie wjechać rowerem, ale nie mam roweru, więc muszę iść na piechotę. Zresztą tak sobie założyłem to wszystko, że będę Koronę Gór Polski zdobywał pieszo. Ładny las, ładny las. Liściasty. Niestety człowiek zrobił swoje, powycinał troszeczkę drzew. Mi zegarek ostatnio gubi kurs. Nie wiem, co się z nim dzieje. Zagadałem się do kamery, no i sobie poszedłem zamiast skręcić, a GPS w zegarku się też się pogubił, tak jak ja. Ojejku, jejku, ja to się mam sam ze sobą. Mapy CZ włączyłem i trochę mnie naprostowały. Tak to jest, jak się robi kilka rzeczy naraz, zamiast kontrolować drogę, to się tutaj opowiada różne rzeczy. No ale to nic. Droga jest taka. Ładny las sobie rośnie. I tutaj też z tej strony cisza, spokój. Już czaję bazę. I tutaj na drzewie jest strzałka. Szlak niebieski, czarny. Wykrzyknik. Tak jest. To tylko chwila była czarnym szlakiem. A teraz pod górkę trzeba pędzić. No i teraz idziemy do góry. No i to będzie wyrypa tak zwana. Powiem wam, że krótki kijek, ale do podpierania przydaje się. O tak to idzie teraz. No ciekawe, ciekawe. Trochę się zdyszałem. Muszę odpocząć. Pomału jakieś widoki się tutaj kształtują. Przez drzewa, ale zawsze coś widać. No i fajna jesień. Robi się ładnie, kolorowo. Chociaż ja wolę, jak jest zielono, jest lato. Robi się płasko.
No, jestem cały czas na szlaku. Zrobiło się ciemno. Trochę magicznie. Kolejne podejście przede mną. Przeszedłem już 2 km, więc jestem blisko celu. No, jest takie strome to podejście. Będę schodził tym samym szlakiem. Może uda się zbiec. No jest dzisiaj trochę ślisko, bo w nocy popadało. Chociaż nie wygląda na taką śliską ziemię, ale nogi trochę uciekają. Tak się wdrapałem. Tu jest znak. I tu jest informacja Ekomuzeum wokół Trójgarbu. Ja jestem tu. A tu jest Chełmiec. Więc idę tam. Wspinaczka zakończona sukcesem. Teraz na razie równa droga. Szutrowa. Na gravela. Jakby co. O, i tak jest w dół fajnie. A jednak nie jestem sam. Ktoś już schodzi. Chełmiec 30 minut. W lewo. No, ciekawe jak. Idę dalej tą drogą. Kursy mi kazały iść pod tą górkę w las, ale tam się za Chiny nie da wejść. Nie wiem, kto na mapie turystycznej taki kurs wyrysował. To nie ma żadnego sensu. Ale nic to nie poddaje się. Mam kijek do podpierania, ewentualnie do obrony i maszeruję. Może wyjdzie dłuższa droga, no ale trudno się mówi. O, jest jakiś szlakowskaz. Tu jest takie podejście. No i faktycznie Chełmiec 15 minut.
A tutaj mieszka muchołówka mała i włochatka. No tamten szlakowskaz nie był, czy był dobry, czy niedobry. Jak będę wracał, to jeszcze raz zerknę, ale mi się nie podoba. I ruszam w tą stronę. No to tak, to mi się podoba, to jest szlak. Znaczy, no, nie wiem, czy mi się podoba, bo jest taki pod górkę mocno. Ale to jest chyba to. Idę. Chwila odpoczynku. Jest szlak zielony. I widoczki się wyłaniają. Krótka droga, ale daje w kość. Można się zasapać. Tu jest takie rozdroże. Tu pewnie rowery jeżdżą. A ja idę chyba dalej tam. Nie ma tu żadnego szlakowskazu. Jest po prostu tak, że tak powiem, oznakowane, że masakra jakaś. Bez sensu. Tutaj dopiero jest zielony szlak. No. Chyba tam trochę niżej powinna być jakaś strzałka. Oj, proszę Państwa, proszę Państwa. Nie podoba się to dla mnie. Cisnę. Tu to cholera wie, jaki to jest szlak. Czy to w ogóle jest jakiś szlak? Jest jakaś ścieżka. Idę tą ścieżką. No bo co mam zrobić? No tu jest takie. Zielony i strzałka. Ale nic to. Proszę Państwa, już jestem blisko. Nie no, parę osób tutaj jest. Bawią się. Ognisko się pali. Jestem w domu, proszę Państwa. Dzień dobry. Chełmiec zdobyty. Idę do tabliczki.
Chełmiec 851 metrów nad poziomem morza. Góry Wałbrzyskie. Wieża widokowa. Wieża niestety nieczynna, tylko w piątki, soboty, niedzielę od 10 do 18. Mogłem to inaczej rozplanować, ale logistycznie mi tak pasowało. I od 31 marca do 29 października. Wieża nieczynna, ale jest pieczątka. Najważniejsza rzecz jest. Przybijam. Pieczątka przybita. Małe rozbieżności oczywiście w wysokości. W książeczce 851, a na pieczątce 850. I komu tu wierzyć? Na tabliczce też 851. Ale to nic. Szczyt zdobyty. Nie wiem, czy uda to się objąć, ale taki krzyż jeszcze jest. Wielki ten krzyż, nie? Kurde, weź go teraz obejmij całego. Duży krzyż. Idę może z innej perspektywy. No to jest miejsce na ognisko. Taka dosyć fajna miejscówka na piknik. W środku nie będę filmował, bo tam jakaś wycieczka. Dzieciaki siedzą, więc to się rozumie samo przez się. Tu są nietoperze. Nietoperz. Szlaki turystyczne. Jak ktoś ma potrzebę, to może skorzystać z tej toje. I ja to zrobię. Chełmiec zdobyty, pieczątka do książeczki Korony Gór Polski wbita. Schodzę tym samym szlakiem. Zdjęcia porobione, pofilmowane. Idę tędy. U góry wycieczka szkolna, palą ognisko, pieką kiełbaski, dobrze się bawią. No i tak powinno wyglądać szkolne życie. W toalecie papier, ręcznik, mydło, woda do mycia rąk. Czysto, pachnąco, widać, że ktoś o to dba. Wieża niestety zamknięta, bo tylko w piątki, soboty, niedzielę jest czynna. No ale trudno. Najważniejsze, że pieczątka była na zewnątrz i można było ją wbić. Teraz muszę uważać. O!
No właśnie, trzeba uważać. No, się wyglebiłem. Zamiast patrzeć pod nogi, to patrzę w kamerę. Ale to nic. Pierwsze koty za płoty. Dzisiejsza wycieczka wygląda jak wygląda. Trochę się muszę ogarnąć. Wszystko ok, cały zdrowy. Sprzęt też. Idę w dół. Jednak lepiej było podchodzić pod górę. Wchodzić pod górę lepiej było. No ale to nic. Schodzę na dół i mam nadzieję, że widzimy się w całości na dole. Ekomuzeum wokół Trójgarbu. Sóweczka tu mieszka. No i szlakowskaz na Chełmiec. Mówi, że 30 minut. Tędy? Może tędy? A może tamtędy? Tu na przykład by trzeba było wejść? A może tu? Ale tu w ogóle to wejście to mi się nie podoba. Dobrze, że poszedłem tamtym szlakiem. Nie wiem, jak on tam wygląda, ale nie będę próbował. Najważniejsze, że wszedłem. No to jest tak, aż zrobię zdjęcie. Może jeden z moich znajomych z Facebooka powie na ten temat coś ciekawego, bo moim zdaniem takie sobie to wejście. Już tamto też było takie sobie. No znowu się zakręciłem. Miałem kurs wgrany i się zakręciłem. I co? No przyznaję się do tego. Tym kijem powinienem przez plecy dostać. Ale najważniejsze, że zadanie wykonane. Jeszcze tylko przejść suchą nogą przez las, czyli nie spotkać dziczków i zmieścić się w tej jednej baterii na nagranie tego odcinka. Dlatego na razie kończę i podsumowanie będzie na samym dole. Wychodzę z wąwozu do końca mojej wędrówki, jakieś 500 metrów. Mogę powiedzieć, że to już ostatnia prosta mojej wędrówki, około 6,5 km, godzina 40 i mogę tak pomału podsumować. Najważniejsze, kijek przydał się tylko do podpierania i muszę się poważnie zastanowić, czy nie zacząć chodzić z kijkami, albo przynajmniej jednym kijkiem. Bo faktycznie pod górę, a zwłaszcza w dół, mimo tej jednej wywrotki kijek się przydał. Na szczęście dzików nie było i dobrze, niech sobie już chodzą gdzie indziej, a nie gdzie ludzie. Chociaż to ich las i my jesteśmy tutaj gośćmi. Ale mogłyby być dziczki gościnne i po prostu nie chodzić po szlakach i drogach. Taki żarcik.
17. szczyt do Korony Gór Polski zdobyty. Nie była to jakaś specjalnie trudna góra, poza tymi dwoma takimi dosyć stromymi podejściami, ale jakbym to wolno robił, to bym się tak nie zziajał. 851 metrów nad poziomem morza, schronisko zamknięte, na górze wycieczka, na szlaku w tamtą stronę widziałem jedną osobę, teraz parę z psem, dziewczyna i chłopak chyba idą do góry. Jeżeli się podobało, to tradycyjnie poproszę o łapkę w górę, komentarze, no i subskrypcję, bo dzisiaj dla mnie, a dla was może za tydzień, może za kilka dni kolejna wędrówka, bo jeszcze mam do zdobycia dzisiaj w planie dwa szczyty, ale to już w następnym odcinku. Także zasubskrybujcie, zalajkujcie, wciśnijcie dzwonek i do następnego. Aha, bo to już jest 20-30 metrów do parkingu, więc kijka zostawiam w lesie. To, co przynoszę, to zabieram, ale to, co biorę stąd, to zostawiam tutaj. No i na tym koniec. Wychodzę na parking. Tu komuś się nudziło, zrobił dziurę, nie można poczytać. Hej, w góry, w góry. Jeszcze raz wam pokażę. O. I tym optymistycznym akcentem hej, w góry, w góry. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.